Stylistka paznokci versus paznokciowe TikToki. Zaczynamy. Oj! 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 Uuu, cały paznokieć goły, tutaj łożysko gołe, ale coś tam odrasta, coś tam odrasta. Dobra, odrasta, uff, o Jezusie. No, grube. Co? Hani się obiad cofnął, nie? Nie no, zdarzają się takie rzeczy, ale to podolog, nie? Podolog powinien tutaj coś poradzić, ale tu musiałaś porządnie trzasnąć. Uuu. Kiedy spędziłem godziny robiąc moje paznokcie. Aha, tylko po to, żeby potem wyglądały okropnie. <laughs> Że jest na tyle świadoma ta osoba. Pokaż, o kurwa. A to będzie jeszcze piłowany, nie? Tym pilnikiem, który może 10 lat temu był jeszcze ostry, ale dzisiaj już nie jest. Boże, tępym, gładkim pilnikiem piłować coś, co wymaga ultra dużej ilości piłowania. Zamiast zobaczyć tutorial w internecie, albo kupić sobie szkolenie online, albo zobaczyć jakiś webinar, albo iść na warsztaty szkolenia, to ktoś woli spędzić godziny na robieniu koszmarnych paznokci. Dios mio, co to jest? To jest kompilacja najgorszych paznokci ever. Fuj. Nie, serio, ktoś najgorszy z najgorszych wybrał, nie? O, podologia. O, ale fajny paznokieć. Tutaj ten paznokieć z tym stanem chorobowym na skórze, tu, <laughs> tu może być, tu musi być pochłaniacz o mocy chyba nie wiem ile watów. Ale to nie może tak być. Taki stan chorobowy na skórze, źle wyposażone stanowisko, bez pochłaniacza. Co z tego, że masz rękawiczki, jak ten paznokieć wszędzie, wszędzie jest. I słaba frezarka. Już to słyszę. A niby frezarka z pochłaniaczem. Dobra, frezarka jest z pochłaniaczem. Tutaj są takie frezarki, co od razu mają tu dookoła tego frezu wchłaniają, ale to nie wchłania. Średnie bym powiedziała te pazy. Z cążkami, znaczy takimi cęgami. Skrócone, ale wiecie, jak skracamy paznokieć, to trzeba go też później na wolnym brzegu zrobić cieńszy, bo pewnie była większa grubość niż na czubku wolnego brzegu. No, takie skracanie gotowej stylizacji tak mocno, już z kolorem stopem, jest bardzo niebezpieczne i nie zawsze się dobrze kończy, jak ktoś robi to nieumiejętnie i nie z małą świadomością, o tak.
Fuj. To jest takie gross. Idę zrobić nowe paznokcie, bo są rzeczywiście odrośnięte mocno. Dobra, są rękawiczki, jest pochłaniacz, słabej jakości, ale jest, ale jest. Więc się cieszymy. Jest frezarka, przebity paznokieć trzeba, przebita rękawiczka trzeba zmienić na nową. Co dostałam? A co chciałam? Chcę zobaczyć, jakie chciałaś. O tu. Tylko tutaj jest zupełnie inna płytka paznokciowa. Bardzo wąskie są. Są paznokcie naturalne. No i dłuższy jest ten kształt przede wszystkim. Po prostu dłuższe są zrobione te paznokcie, więc to nigdy nie będzie identycznie wyglądać, jeżeli cokolwiek zmienimy, tak? Jeżeli długość zmienimy.
Give it up, why do they wanna come take my place? I work too hard for it, don't need a replacement. This my vocation, now I got
One są dużo krótsze, przez to też, no i płytka jest dużo szersza, naturalna, przez to wygląda inaczej. Ale paznokcie są dość estetycznie wykonane. To są paznokcie w kształcie a la migdał klasyczny, długi. I jeszcze dobudowane są jakby do tych paznokci takie dziwne kształty, jakby szponów.
Tim's with the tech. Butterfly doors on the Tesla.
To są takie paznokcie pokazowe, no w tym za bardzo nikt nie chodzi, bo by się człowiek zabił, tak? Spoko to wygląda, ładnie to jest wykonane nawet. Fajnie to wygląda. Czy, wiadomo, można było to troszkę lepiej zrobić, ale ogólnie jest estetycznie. Taka ciekawa praca, pokazowa, pokazowa. I że na facecie, nie? <laughs> No nie, kompilacja najgorszych paznokci, Boże, to jest... Oj. Boli mnie to. No nie wysyłajcie mi takiej TikToku. To mi sprawia ból. Co to są jakieś nakładki na pazury kota, żeby nie drapał czy coś? Są chyba nakładki, nie? Bo to są plastiki nałożone na paznokcie. A to nie można troszkę przypiłować, żeby były mniej ostre? Trzeba od razu jakieś nakładki nakładać? Już wiedziałam, już widziałam po pierwszym kadrze, że nie będzie dobrze. Ale nie spodziewałam się, że będzie aż tak źle. Nie wiem, czy ludzie nie widzą tego, czy o co chodzi. Że tu coś nie gra, to jeszcze TikToka z tego nagrywać. No nie wiem, czy to specjalnie tak ktoś zrobił. No to tam pierwszy rzut oka widać, że to jest złe. Dobra, mamy paznokcie akrylowe. I... Aha, dobra. To jeszcze będzie piłowa... No właśnie. Aha, żeby tam czarny... No dobra.
Feel alive, let's hit the dance floor. Don't work too hard, I break a backbone. Return of the Mac, the king is back.
Wydaje mi się, że żelem to by było szybciej, bo przy akrylu to jest tyle pierdzielenia się, nakładać, piłować, a żelem tylko pyk, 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 takie grubsze warstwy nałożysz. Za dużo roboty, za dużo roboty. O ile ktoś oczywiście lubi tego typu zdobienia wypukłe bardzo, ale no da się to zrobić szybciej i tak estetyczniej. Wszystko w celach humorystycznych, proszę nie brać przykładu. <laughs> Zacznij wojnę nie używając słów. Edycja dla stylistów paznokci. Dobre no. Do myjki ultradźwiękowej. Kurczę, teraz tego na szybko nie znajdę, ale został przeprowadzony taki eksperyment przez naukowców czy chemików. Ja nie pamiętam, czytałam taki artykuł, że właśnie wysterylizowali, tak, zdezynfekowali najpierw pilniki, potem je wysterylizowali, albo tylko zdezynfekowali. Nie wiem, czy tylko zdezynfekowali, czy też zdezynfekowali i wysterylizowali, nie pamiętam już tego, ale sprawdzili pod mikroskopem ten papier ścierny. Okazało się, że wszystkich drobinek brudu nie udało się usunąć i no niestety taki pilnik nie był czysty. Żądna więcej paznokciowych TikToków, ja też. Pooglądajmy je wspólnie. Kliknij tutaj.